Hej, hej, cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony NgeloQuerro. W kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Aktualnie mamy za sobą eksplorację tychże tutaj tuneli. Mamy za sobą ruinę KLM. I teraz będziemy wzdłuż ścieżki biegli do naszego kolejnego celu. Ale pięknie, zapierdzielił. Aha, tam widzę już jakąś maszynerię przed nami. Mamy dziobaka tam u góry. A tu jakiś samobójca po nas leci. A tutaj mamy kolejne miejsce utraconej łaski, jak i również czytającą z palców. Szybko poszło.
You, please, I can read them. Your fingers, please, your fingers. Oh, bless you. Oh.
Tylko nie wsadzaj do buzi.
Are you one for festivals or flowers? To the south, a grand festival to make the stars turn. To the east, the heart and bud of a flower to be. But dare you enter into the heart of the scarlet rot?
Dobra, uspokój się. Ech. No to nam tu trochę namieszała nasza koleżanka. Uff. Tam coś widzę w ogóle w oddali. Nie wiem generalnie, czy mam ryzykować, jakby nie spojrzeć, żeby zbaczać ze ścieżki, bo tutaj naprawdę wszystko wygląda bardzo złowrogo. Jakiś pomnik to jest, czy co?
Ło! Strasznie zdziczałe i... O, tam coś widzę, jakieś wejście do podziemi. Strasznie zdziczałe i szybkie są te dogosy. Aczkolwiek całkiem też łatwo je zabić. Znaczy, przepraszam, jeśli ja jestem w stanie je zabić, to każdy jest w stanie je zabić. Nie, to znowu jest ta gówniana maszyneria. Ruiny ulicy Mędrców. Nie, dobra, ja chcę iść wzdłuż ścieżki jednak. Nie czuję się jeszcze na siłach, żeby tutaj próbować walki, tym bardziej, że mam dużo tych dusz, a czy przepraszam, run ze sobą. Zatem ja najzwyczajniej na świecie wolę po prostu tutaj tąże ścieżką kulturalnie jak szanowany obywatel ruszyć. Chociaż z drugiej strony tam na dole były jakieś właśnie te. O. Ruinki właśnie. Ale zanim tam spadnę, zejdę na dół, to troszeczkę minie. Musiałbym to całe obkrążyć. O, okej. Ech. O, panie. No i super. Po kimś coś zostało? Chyba nie. Mamy handlarza. Z handlarzem wiecie, co możemy zrobić. Możemy zabić.
Ah, how nice.
A w ogóle to nic nie ma. Dobra.
What the devil's wrong with you?
You dirty thief. Melt away. The rest of it.
Skubany silny. Nie biegaj tak szybko, no. No i świetnie. Tam przed nami są w ogóle jakieś kolejne ruiny, z tego co widzę, to znowu jest kolejne miejsce łaski. Nie wiem, o co tu się rozchodzi. Czemu w takiej dosyć częstotliwości one są rozpostarte. Bitwa o Eonie. Radahn i Malenia w sytuacji patowej, potem pojawia się szkarłatna zgnilizna. Okej. Co to jest? Czemu ja mam tak mało życia w ogóle? Okej. Mamy tu jakieś ruiny. To coś tak w miarę udało się zabić. Ruiny stanicy w Caelid. Jest posążek Mariki. Bardzo dobrze. Ej, a w ogóle to nie są te same, które ja kiedyś spotkałem w tej kopalni, gdzie musiałem się przekradać przez nich? Coś mi to mówi. Tu mamy tych trucicieli, ale to my tam nie chcemy iść, bo my tutaj jesteśmy w ruinach. Ja tego gościa z tą laską nie zauważyłem.
Dobry agent ze mnie nie ma co. Ech, masakra. Nie, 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 nie. Nie, tego nikt nie widział. Tego nikt nie widział, ja nie zginąłem. Straciłem 20 tysięcy, nie chciałem tego stracić. Nie, stopuj to, stopuj. Miejmy nadzieję, że odzyskam swoje 18 tysięcy. O Jezu. Play anyway, dokładnie. Ja pierniczę. To jest po prostu te psy, to jest najgorsze gówno, jakie może być. Ech. Level tak blisko i niestety tak daleko. Chociaż w sumie z drugiej strony mogłem się najpierw skupić na psach, a później znaczy najpierw mogłem się skupić na zebraniu tego, przywaleniu jednemu psu i tak dalej. Ja pierniczę, ale dramat. Niestety taka jest sytuacja, że takie straty bolą w tej grze akurat. Miejmy nadzieję, że mi się teraz gra załączy. Ale przypuszczam, że zapisało mi to ten stan, jak umarłem akurat, więc raczej nie da się tego obejść. Czyli 18 tysięcy poszło się srać. No właśnie.
Dobra, teraz to już wysrane w to mam. A, no tak. Ja pierniczę, okej. Pierniczę, jakie gówna z tych psów są. Naprawdę, jak Boga kocham. A, mam rozumieć, że on przeżył. No i niestety to by było na tyle, jeśli chodzi o moje 18 tysięcy. No jednak się przydają. Te małe główienko. Dobra, z tej strony tutaj niczego nie mamy. Tutaj też niczego nie mamy. Ale tutaj już prędzej coś będzie.
Aha. 7000 już mam i teraz wyobraźcie sobie, jak pięknie mogłoby być. Co tam coś jest? Bo widzę, że się tak czają. W ogóle one z kimś tu walczyły. A, jest tam ten jeden. Ile mam? 10 tysięcy. Chyba że jako, że tutaj zginąłem, to w tym momencie po prostu te potwory dają więcej tu, żeby to jakoś zarekompensować. Nie wiem, mniejsza z tym. Słabo trochę, no po prostu słabo. Potrzebny przedmiot nie stoi na twojej drodze. Nie wiem, co to ma znaczyć. Ale widzę, że coś tam łazi. Chciałbym cokolwiek widzieć ogółem. Okej. Jeszcze chyba jeden tu jest. No dokładnie. To by było chyba na tyle. Mogłem sobie wcześniej tą lampę załączyć, no ale wyszło jak wyszło. No dobra, nie wiem, 12 tysięcy. I ostrze z rudy meteorytu. Sprawdźmy, co to jest za mieczyk. Wymaga inteligencji 18. No i generalnie nie jest taki zły. Też powoduje nagromadzenie krwawienia. Jest lepszy pod każdym względem, waży 2 kilo więcej. Zadaje co prawda mniejsze obrażenia, ale za to zadaje obrażenia magiczne. I myślę, że tutaj można by było tym powalczyć, tylko najpierw trzeba zwiększyć inteligencję. Inteligencji mamy 14 tylko. Niestety.
No trudno. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. No, bez jaj. No i okej. Ruiny mamy wyeksplorowane, natomiast tam widzę, że przyda nam się kluczyk. Ja to konia sobie przywołam, bo na koniu nie będę dostawał tych obrażeń dziwacznych. Ach, nie mam dwóch. No okej, skoro nie mam dwóch, to będę zawsze mógł kupić. A żeby kupić, to musiałbym się przedostać do naszej siedziby tutaj. Dokładnie. Dobra, te ruiny mamy za sobą. Jakby nie spojrzeć, powinienem skończyć ten odcinek, w którym zrage quitowałem, <laughs> ale taki drobny szczegół. Natomiast wykorzystajmy sobie te dusze, które mamy. A, to w ogóle mam jeszcze opuszczonego kupca, okej. No ma tutaj jakieś przepisy niby i tak dalej. Zakrzywiony miecz. Ma też właśnie te tutaj rzeczy. Bardzo dobrze. Możemy jeszcze teraz przy okazji tutaj skoczyć sobie do kowala. Zobaczymy, czy kowal będzie w stanie ulepszyć nasz ekwipunek.
Well, I took you no matter. Lay out your arms.
Już ci pokazuję. Tego nie ulepszymy, tego nie ulepszymy. Możemy natomiast kostur ulepszyć. No i to by było na tyle. Teraz mając te trzy klucze, możemy się przedostać z powrotem tam, gdzie byliśmy. Co prawda tutaj na tym Caelid całym. Te ruiny są mędrców, tak? Ja tu byłem? Czy nie tu? Nie, ruiny stanicy to chyba były.
Dobra, tu ruszymy sobie z tego ubocza. <clears throat> Dokładnie tak. Czy to będą te ruiny, czy nie? Tak, to będą te ruiny. I to jest tam. No, po 165 za jednego, więc... Już 612 za jednego, więc... Też to ma jakiś sens. Ej, czemu ty nie atakujesz? Co ty odpieprzasz? Ech. I tak to bym już miał całokształt ze sobą. Poziomu oczywiście. Raz i dwa. O, i mamy tutaj w ogóle łaskę. Nie wiem dlaczego, ale mamy. Łuk runiczny. No okej, w tym momencie zakończymy sobie odcinek, a w kolejnym najwyżej tutaj nagramy sobie taki króciutki segment, w którym pewnie z kimś będziemy walczyć. Dzięki za uwagę. No i do zobaczyska.